Powiem tak, panie prezydencie, jest pan mistrzem. I pan się cieszy. Jest pan arcymistrzem, mało tego, arcymistrzem w propagandzie i obłudzie. A powiem panu dlaczego. Jeśli pan wyciera sobie buzię słowami Jana Pawła II z 2003 roku, to powiem państwu dlaczego mówił tak święty Jan Paweł II. W lutym 2003 roku, kiedy zbliżała się wojna w Iraku, Jan Paweł II stanowczo sprzeciwił się jej rozpoczęciu. Papież intensywnie zabiegał o pokój, spotykając się z politykami i wysyłając swoich przedstawicieli do Iraku i Waszyngtonu. To są słowa świętego Jana Pawła II z czasu, kiedy Irak był w czasie wojny. Jeśli pan cytuje słowa, to niech pan je odniesie do czasu, kiedy rzeczywiście jest on adresowany do teraźniejszości. Panie prezydencie, pan idzie chyba na zmęczenie. Na zmęczenie tych mieszkańców, którzy tu przyszli. Pan mówił około godziny i mówiąc mistrzem czy arcymistrzem w zakresie pana obłudy, powiem tak, że nic pan sensownego nie powiedział w swoim wystąpieniu, nic merytorycznego. Czy wierzycie państwo w zapewnienia tego człowieka, który przed chwileczką państwu mówił o tym, że premier Tusk zapewnił nas, że nie będziemy przyjmować migrantów? Ten sam premier Tusk, który nam obiecywał w 2015 roku, że nie będzie podwyższenia wieku emerytalnego. Ten sam premier. I my mamy mu wierzyć. A wiecie państwo, dlaczego mamy nie wierzyć? Ponieważ Europejska Komisja stwierdziła, że mimo przyjęcia tysięcy imigrantów z Ukrainy Polska nie będzie zwolniona z mechanizmu solidarności w zakresie wdrożenia paktu migracyjnego. Panie prezydencie, niech pan nie wierzy Tuskowi. Tusk kłamie. Mówimy o realnych kwestiach, które będą dotyczyły naszego państwa, czyli bezpieczeństwa, przede wszystkim naszego bezpieczeństwa, przede wszystkim bezpieczeństwa Polek, kobiet, dzieci i ich rodzin. A mówiąc do pana aktora, pana Mariusza Pogonowskiego, pana radnego aktora Pogonowskiego, nie bez kozery mieszkańcy mówili, że chyba nie jest pan w teatrze. Dlatego Że dziwnym trafem pan nie wie, w jakiej rzeczywistości żyją mieszkańcy państw europejskich. Otóż mieszkańcy zachodniej Europy żyją w strachu. Ulice miast opanowały bandy imigrantów. Europa Zachodnia zmaga się z rosnącą przestępczością, za którą odpowiadają imigranci. Hordy młodych, bezrobotnych i agresywnych mężczyzn z krajów muzułmańskich to coraz częstszy widok na ulicach. Ulicach, na które coraz częściej boją się wychodzić zwykli mieszkańcy. Do takich widoków nie muszą się na szczęście przyzwyczajać Polacy. To był artykuł z 2003 roku, proszę Państwa. Czy Polacy mają się przyzwyczajać do takich scen na ulicach? Czy Polacy mają bać się wychodzić na ulicę? Czy płocczanie mają bać się wychodzić na ulicę? Nie. Ta dyskusja jest o tym, żeby nasz reprezentant, który tak się chwali, że wygrał wybory w pierwszej turze, że ma tak duży mandat zaufania, bodajże 44 tysiące głosów oddanych w pierwszej turze, miał tak szerokie zaufanie społeczne, żeby stanął teraz po męsku w obronie mieszkańców Płocka i tego oczekujemy. I chyba niedużo oczekujemy, panie prezydencie. Dziękuję.